Jesteśmy w Muzeum Obrony Wybrzeża. Tutaj mamy to, co tam było w lesie, te strzelnice. To tu idziemy. Oj, musimy się skulić. Także przyjechałem sobie do Muzeum Obrony Wybrzeża. I potem będziemy jechać. Kurde, ale tu nisko. Ja piciole. Jo, haczę plecakiem.
Na storaka szła.
<laughs>
Jeszcze mi nie poje, wiesz, bało do końca i
Tutaj strzelali. Stanowisko karabinowe. <laughs> No to idziemy. To pójdziemy tam, to potem przy wyjściu będziemy. To jest ten monitor.
mam tu iść po tym piachu, weź się zostawię.
No dobra. Torpeda okrętowa. Samochody.
Wiesz, ludzie to tacy.
Tam może gdzieś będzie wejście, z drugiej strony chyba, nie?
Tak, strzałka była. Ludzie to se samochody mają, przyjadą i pierdolę, mają w dupie, nie? O, zobacz, patrz.
No. Chodź, zobaczymy.
No, nawet nie wiem,
No. Pszczółka. Pszczółka. Agregacik.
samochody.
No. Auto sanitarne. Pszczółka. Fajne, nie? Motopompy.
Ale kiedyś były pompy, co?
No, taką starą mamy my jeszcze.
Macie?
No.
Ale dobra jest?
Tak. Opel.
Tak zwykle.
No trzeba coś.
Filmy, zdjęcia i... Ojej.
O, wóz konny. Kuchnia wojskowa, czynna. Możemy kupić sobie grochówę wojskową. Kuchnię polową. <laughs> A myśmy wzięli sobie jedzenie na drogę. Arena, patrz.
Ja? Tu jakieś się odbywają, nie?
No, tu jest pociąg, tu idziemy zobaczyć.
El Bruno.
Helbruna Południowy. Pociąg obrony. Muzeum Obrony Wybrzeża.
Ale jaki mały, fajny, nie?
No.
Fajny mamy.
I kobiecy.
Wąskotorówka. Teraz mi zrobisz zdjęcie, nie? Co? No. A tam strzelają na strzelnicy? Zobaczcie ten wagon. No. Tak! Jesteśmy w wąskotorówce.
Иди быстрее. Подожди, ну.
Kotwica okrętowa. I mina.
Dla Moni, bo Moni.
Przy minie mi zrobisz okrętowej.
No to już.
Miotacze bomb głębinowych. Monia, ty mi też zrobisz? Nie.
Oj, to jest taki wąski.
Bo tu masz te. Tu są dwa tory, widzisz? Jeden, a tu drugi. To są dwa tory, widzisz? Bo to pompa pływająca, o tam miny też są. O! Stanowisko. Była wieża.
Autorom wykorzystanych w tym filmie zdjęć. Nasz film opracowaliśmy wyłącznie jako informację historyczną i ma on na celu przekazanie odwiedzającym jak najwięcej wiadomości o tych monstrualnych pamiątkach krwawej i brutalnej.
Jaskółka. Prycze. Marynarze, widzisz?
Podporucznika marynarki.
O, zobacz, to jest ta wieża, co my byli, widzisz?
W 1931 roku Świerczewski odbył kurs aplikacyjny dla podporuczników marynarki w szkolnym dywizjonie marynarki wojennej.
Makieta tej wieży. Makieta tej wieży.
Wziął za żonę jego siostrę, Helenę Hogarth.
O, statek.
Nowo poślubieni małżonkowie zamieszkali w Gdyni. W 1936 roku urodziła się im córka Danuta, a w 1930
A tu jesteś, okręty. Patrz, jestem, co zaatakował Gdańsk, Westerplatte, Schleswig-Holstein. Pancernik, widzisz? O, to jakiś okręt podwodny. Niemiecka torpeda akustyczna U-2331.
Na starszą.
Stare, nie?
No.
ORP Orzeł, miałem go sklejonego. Ścigacz okrętów podwodnych. A tutaj mamy okręt rakietowy. Okręt podwodny Sokół. Jesteśmy w Muzeum Obrony Wybrzeża. Kochanie, to już jest wejście na dół. O, patrz, widziałeś tutaj?
Wilhelm Gustloff. Płetwonurkowie. O, tu jest ciekawe. Ludziki oświetlone. Żuraw kolejowy. Piękny okręt.
Mieli Puck i dawną niemiecką bazę lotnictwa morskiego. W tej właśnie bazie nieopodal Pucka, w pobliżu hangarów lotniczych w chwili wylotu ześlizgu wodnopłatowców do morza, odbyły się 10 lutego 1920 roku historyczne zaślubiny Polski z morzem.
Potem odkażali to, wygotowywali. Idziemy. Jaka tu jest salka
A.
medyczna. Muzeum Obrony Wybrzeża bardzo się pięknie prezentuje. Fajnie muzyka leci, nie? Wojskowa. Choineczka. O, piece się pali niby. Dobra, idziemy na tą kolejkę. Tu jest torpeda, a tu jest wyrzutnia torped. Od nas z niego wylatywała, z tej wyrzutni. Ta torpeda z tej wyrzutni wylatywała.
Teraz też takie są, czy inne?
Tak, tylko że teraz są nowocześniejsze już, nie? Ale są wyrzutnie torpedowe. O, przyjechał chyba. Dobra, to idziemy na pociąg. Będziemy jechać pociągiem teraz. Tam się ludzi zbiera. Też będą chyba jechać do Muzeum Kolei.
No, żebyśmy my weszli.